Wesołe przygody bliźniaków Klary i Kuby. Klara, Kuba, Laura, mama Patrycja, tata Piotr. Kuba odwiedza kwaterę główną Super Thingsów i pomaga schwytać złoczyńców.
Kubuś, to ty jeszcze nie śpisz?
Nie, mamusiu, bawię się Super Thingsami.
Widzę, że uwielbiasz zabawę nimi.
Tak, bardzo. A wiesz, teraz wyszła nowa seria piąta i są tam takie super zestawy.
Hmm, zbliżają się wasze urodziny, więc kto wie, może dostaniesz jakiś wypasiony zestaw Super Thingsów.
Byłoby świetnie.
No a teraz już zmykaj do łóżka.
Dobrze, mamusiu.
Dobranoc.
Dobranoc.
Kuba przed zaśnięciem marzy o całej kolekcji Super Thingsów. A gdy zasypia, przenosi się do Kaboom City.
Ajdź, ajdź, gdzie ja jestem? Hmm, czy ja dobrze widzę? Super Things?
Kim jesteś i co tutaj robisz?
Mam na imię Kuba, ale nie mam pojęcia, jak tu się znalazłem.
O nie, musimy uciekać. Wchodź szybko.
Co się dzieje? Co to za alarm?
To super złoczyńcy atakują.
Wow, naprawdę? To się dzieje naprawdę?
Kuba jest bardzo podekscytowany zaistniałą sytuacją. Uwierz mi, to wcale nie jest zabawne. Czasem potrafią nas nieźle zaskoczyć. Uwaga, musimy się ewakuować. Super złoczyńców jest zbyt wielu. Wsiadaj, pojedziesz ze mną.
Ale gdzie mamy uciekać?
Jedziemy do kwatery głównej Super Thingsów. Tylko tam możemy być bezpieczni. Reszta Thingsów już się tam udała. Halo?
Czy widzisz, co tam się u ciebie dzieje?
Tak, kapitanie. Właśnie ruszamy do kwatery. Złoczyńcy atakują miasto.
Jeśli jeszcze nie wyruszyłeś, to już nie zdążysz. Z naszych obserwacji wychodzi, że są bardzo blisko i jest ich o wiele więcej niż się spodziewaliśmy. Wyślę po ciebie nasz pojazd.
Super, dziękuję, w takim razie czekam.
Proszę opuścić kapsułę na dół do pojazdu.
Oczywiście, już się robi. Kapsuła umieszczona w pojeździe.
Dobrze, w takim razie włączyć nawigację i uruchomić pojazd.
Udało się!
Mam nadzieję, że zdążę przed złoczyńcami.
Ha, to będą zaskoczeni. Mam nadzieję, że trafią za pierwszym razem.
Uwaga! Padnij na ziemię!
Co to było? Czy to super złoczyńcy?
Tak, atakują! W ostatniej chwili przyjeżdża pojazd z kapsułą wysłany z kwatery głównej. Uff, całe szczęście, że już jest. Kapsuło, otwórz się!
Wow, jaka świetna maszyna!
Nie ma czasu, później będziesz oglądał. Teraz wsiadaj szybko, musimy ruszać. Kuba wraz z Super Thingsem wsiedli do kapsuły tego nowoczesnego pojazdu. Jesteśmy na miejscu.
Proszę przesunąć dźwignię w dół. A teraz proszę wznieść kapsułę do centrum dowodzenia.
Udało się w ostatniej chwili.
Wow, ta kapsuła jest niesamowita. Niech sobie nie myślą, że tak łatwo odpuścimy.
Dobrze, niech się cieszą. Przynajmniej tym sposobem mają odwróconą uwagę.
Cii, chyba coś słyszałem. Niech jeden pójdzie ze mną na dół. Widzisz ich?
Tak, jest ich dwóch.
Musimy być bardzo ostrożni. Jesteś gotowy, głośniku?
Tak jestem.
Nie ruszać się! Jesteście otoczeni! Nie macie z nami szans!
A niech to, mówiłem ci, żebyś był cicho.
Proszę opuścić platformę! Teraz platforma do góry!
Gotowe, stamtąd już nie uciekną. I tak oto super złoczyńcy trafili do więzienia.
Wow, ta kapsuła jest niesamowita. Ale świetna akcja i ta kwatera. A ten pojazd to w ogóle totalny czad. Strasznie mi się tu u was podoba, chciałbym tu zostać na zawsze. Cały czas coś się dzieje.
Tak, to prawda. Nasze życie to ciągła walka z superzłoczyńcami.
To teraz chwila spokoju, możemy się zrelaksować. Przeciwnicy jednak ani na chwilę nie odpuszczali. Niech sobie myślą, że wygrali. Hehehe.
Tak jest, nigdy nie zostawimy naszych w potrzebie. Odbijemy naszych, odbijemy naszych.
Cii, zwariowałeś? Jak będziesz tak krzyczał, to na pewno nam się nie uda. Zostań tu, a ja spróbuję spiąć się po tych skałach i zostawić ten ładunek pod drzwiami.
Okej, już nic nie mówię.
W kwaterze głównej wszyscy świętują na całego i nawet przez myśl im nie przechodzi, co za chwilę się wydarzy. Nastąpił wielki wybuch przy drzwiach więziennych.
Hurra, uciekamy! Ojejku, co to było? Wszystko się aż zatrzęsło.
Więźniowie uciekają!
Szybko na wieżę obserwacyjną. Ja z Kubą idziemy na górę, a pozostali schodzą na dół. Będziecie pilnować głównych drzwi.
Ja, Kuba, melduję się do akcji.
Tak jest, Super Thingsy nigdy się nie poddają. Nie pozwolimy im opanować kwatery głównej, o nie!
Kuba, jeśli zajdzie taka potrzeba, czy mogę na ciebie liczyć?
Oczywiście, że tak. Co za pytanie. Zawsze jestem po stronie superbohaterów.
Super złoczyńców robiło się coraz więcej i w każdej chwili byli gotowi najechać na kwaterę główną.
Gotowi?
Tak jest.
W takim razie ruszamy.
Kuba, idą w naszą stronę. To jest ten moment. Użyć armatki.
Tak jest, kapitanie.
Kuba zachował się jak przystało na superbohatera. Złoczyńcy uciekli gdzie pieprz rośnie, a ich samochody już do niczego się nie nadawały.
Jeszcze tu wrócimy, bo pamiętacie nas.
O nie! Jak mogliśmy się dać tak pokonać? Co za porażka!
Odchodzą, poddali się.
No w końcu. Dziękuję ci za pomoc. Świetnie strzelasz z armatki. Gdzie się tego nauczyłeś?
Hmm, nigdzie. To był mój pierwszy raz.
W takim razie wielki podziw.
Na dzisiaj mamy z nimi już spokój. Teraz już naprawdę możemy świętować. Hurra!
Kuba, obudź się! Kuba! Z czego się tak cieszysz?
Czy to był tylko sen? Och, szkoda, ale i tak było super.